Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo.
Umieszczony billboard aktualnie jest w opłakanym stanie.
I jak się coś, nie daj Boże, stanie, to będziecie Państwo ponosić odpowiedzialność, a nie ja.
Przechodzące tamtędy osoby zwracają uwagę,
Co opisywała lokalna prasa.
Pojawiają się jednak liczne pytania mieszkańców,
że zadanie to nie może być ujęte w planie budżetu na dwa tysiące dziewiąty rok.
Przyczyna jest ewidentna.
Że obfity śnieg albo porywisty wiatr może doprowadzić do łamania się konarów,
a także głębokiego, głębokiej skarpy znajdującej się przy drodze.
A co za tym idzie, do wypadku.
Przyczyna jest ustalona. Skutki są wiadome.
A jak się to ma do billboardów?
Mieszkańcy otrzymali odpowiedź, wiedzą, jakie jest stanowisko gminy w tym zakresie.
Szkodę czyni nie kto inny, tylko Urząd Miasta i Gminy.
Panie radny, ja wiem, że przez pana przemawiają emocje, bo pan ma to w zwyczaju, że do upadłego pan walczy o swoje zdanie.